Czego oczekuje pan po wynikach polskiej gospodarki w tym roku? O ile wzrośnie? Co się będzie działo dalej z inflacją, czy też na ten moment z deflacją?
W tym roku wzrost gospodarczy powinien być podobny do tego, który obserwowaliśmy w ubiegłym roku, czyli w okolicach trzy i cztery dziesiąte procent. Taka dynamika P K B będzie możliwa w sytuacji, kiedy dynamika konsumpcji będzie oscylowała w okolicach trzech procent w ujęciu rocznym. No, liczymy tutaj dużo na inwestycje i w tym inwestycje rządowe, infrastrukturalne. Również eksport powinien częściowo dokładać się do tego, co będziemy obserwować, jeśli chodzi o procesy gospodarcze w dwa tysiące piętnastym roku. Oczywiście te prognozy są uwarunkowane w dużej mierze sytuacją zagraniczną, międzynarodową. No i jeżeli będziemy mieli do czynienia ze względnie spokojną sytuacją w Rosji, czyli no, nie dojdzie do dużego kryzysu u naszych wschodnich sąsiadów i gospodarka niemiecka za bardzo nie spowolni, no wówczas będzie możliwe uzyskanie wzrostu gospodarczego w okolicach trzy i cztery dziesiąte procent. A co do inflacji, sądzę, że przez większą część tego roku będziemy świadkami procesów deflacyjnych. No ale to też jest w dużej mierze uwarunkowane tym, co będzie się działo poza naszymi granicami. Myślę tutaj o cenach ropy naftowej i ewentualnych sankcjach, restrykcjach nałożonych na polskie produkty, które w większej, w większym lub w mniejszym stopniu będą eksportowane za polską granicę. Czyli to wszystko powinno wpływać w miarę, no, nie powiedziałbym neutralnie, ponieważ przez większą część roku, tak jak stwierdziłem, no, spodziewamy się tutaj utrzymywania się deflacji. Natomiast przy założeniu, że jednak ceny ropy naftowej w drugim półroczu dwa tysiące piętnastego jednak zaczną rosnąć, wówczas no, powinniśmy, powinniśmy skorzystać z takiego efektu bazy statystycznej i powinniśmy zanotować inflację in plus, tyle że w dalszym ciągu znacz-, znacząco poniżej celu. Sądzę, że pod koniec tego roku inflacja no, zdecydowanie będzie poniżej jednego procenta.
Co w takiej sytuacji powinna zrobić Rada Polityki Pieniężnej? Dalej stabilizować stopy, czy może jednak jeszcze je obniżyć? Jakie są tutaj pana oczekiwania?
No, w-, obserwując wypowiedzi członków Rady Polityki Pieniężnej, a należałoby raczej oczekiwać, że obniżek stóp procentowych nie będzie. Natomiast no, jesteśmy jeszcze przed publikacją danych o inflacji, a raczej deflacji w grudniu. Tutaj oczekuję, że ta deflacja może być w okolicach minus jeden procent, czyli głębsza deflacja niż, sądzę, oczekiwano wcześniej. Te procesy deflacyjne, które przedłużą się poza pierwszy kwartał, no, mogą spowodować, mogą być czynnikiem, który będzie uzasadniał obniżkę stóp procentowych. Aczkolwiek no, na ten moment argumenty, jakie stosuje większość członków Rady Polityki Pieniężnej, no, nie uprawniają do tego, aby mówić, że te obniżki nastąpią przynajmniej w pierwszym kwartale, ponieważ Rada w swoich argumentach używa przede wszystkim, podkreśla przede wszystkim czynniki związane ze wzrostem gospodarczym zarówno w kraju, jak i za granicą. O ile w kraju spowolnienie będzie umiarkowane w czwartym kwartale, w pierwszym kwartale tego roku, no i to za granicą prawdopodobnie to spowolnienie będzie być może nieco większe. No tym niemniej to w dalszym ciągu, a może nie przekonać się większości członków Rady do, do obniżek stóp procentowych na najbliższym posiedzeniu, co najmniej na najbliższym posiedzeniu.
W ostatnim czasie mieliśmy do czynienia z osłabieniem kursu złotego. Czy jest to Pana zdaniem jakiś istotny czynnik mogący dodatkowo hamować zapał R P P do obniżek stóp?
Na pewno osłabienie złotego w pewien sposób no, minimalizuje te efekty, które, które powoduje, powodują niższe ceny ropy naftowej. I w tym przypadku możemy powiedzieć, że częściowo niejako Rada Polityki Pieniężnej może nieco, no, może nie optymistycznie, ale z taką, z taką umiarkowaną rezerwą podchodzić do danych o deflacji. No i w momencie, kiedy złoty rzeczywiście zacznie się umacniać, ta sytuacja może ulec zmianie. No, w naszym, naszym scenariuszu kursowym oczekujemy wzmocnienia złotego, ale w okresach, kiedy to wzmocnienie może nastąpić, czyli po drugim kwartale lub w drugim półroczu tego roku, no, w tym samym okresie oczekujemy również um, niewielkich podwyżek cen ropy naftowej, co w sumie nie zmienia sytuacji, nie zmienia, nie zmienia znacząco naszych zapatrywań co do procesów inflacyjnych.
A jak Pan ocenia ten argument często podnoszony przez członków Rady, przeciwników obniżek stóp procentowych, że tak naprawdę obniżka nie jest w stanie tutaj nam wiele pomóc, jeśli chodzi o przyspieszenie tempa wzrostu czy, czy przyspieszenie inflacji, bo te czynniki, które na to wpływają, są czynnikami zewnętrznymi, jak właśnie na przykład spadki cen ropy?
No, częściowo jest to prawdą, natomiast też, też nie powinniśmy pamiętać o tym, że, że w dalszym ciągu mamy do czynienia z sytuacją taką, kiedy Rada Polityki Pieniężnej używa argumentu, i to też jest, można uznać za, za, za argument stosowane słusznie, że wzrost gospodarczy w Polsce znacząco przewyższa ten, który jest w strefie euro, stąd w momencie, kiedy dojdzie do rzeczywistego spowolnienia polskiej gospodarce, no to wówczas stopy procentowe mogą w pewien sposób przysłużyć się polskiej gospodarce. Ja tutaj bym szczególnie zwracał uwagę może nie tyle na sam fakt wysokości stóp procentowych, co, do, co na dynamikę kredytów, ponieważ dynamika kredytów konsumpcyjnych może być takim czynnikiem, który, który może zachęcać lub zniechęcać Radę Polityki Pieniężnej do tego, żeby jeszcze głębiej ciąć stopy procentowe. Na ten moment nie sądzę, że, żeby, żeby obniżki stóp procentowych mogły w pewien sposób przyczynić się do, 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 do wzrostu dynamiki kredytów. Natomiast no, na ten czynnik z całą pewnością Rada powinna, powinna zwracać uwagę.